Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów o warzywnictwie, w którym spotykamy się z Karoliną Jazic z firmy Agrosimex. Witaj, Karolino.
Witam Ciebie, Aniu, witam drodzy słuchacze.
Karolino, to jest drugi odcinek naszego spotkania, naszych rozmów o warzywnictwie, gdzie mówimy o ochronie, o pierwszych zabiegach w uprawie ziemniaka. Dzisiaj skupimy uwagę, Państwa uwagę, um, uwagę na temat herbicydów, na temat odchwaszczania plantacji ziemniaka na początku wegetacji roślin. Kiedy wykonać pierwszy zabieg herbicydowy? Przed wschodami roślin, a może już po? I jakie warunki muszą być spełnione? Jakie...
Drodzy Państwo, ja zawsze zachęcam do tego, aby ten właściwy zabieg herbicydowy był wykonany przed wschodami ziemniaka, ponieważ wówczas mamy większe pole do manewru, mamy więcej substancji zarejestrowanych, które, po które możemy sięgnąć. Mamy też jakby większą możliwość hamowania tych chwastów już na wczesnych etapie, na wczesnym etapie. A te zabiegi powschodowe ewentualnie traktować jako taką korektę, uzupełnienie w przypadku, kiedy te chwasty nam wzejdą. Jeśli chodzi o zabiegi przedwschodowe, tutaj musimy zwrócić uwagę na kilka czynników. Po pierwsze, jakie gatunki chwastów mamy na plantacji, jakie musimy zwalczyć. Po drugie, musimy zwrócić uwagę na odmianę, którą mamy na polu, którą chcemy, którą mamy wysadzoną, ponieważ jak wiemy, niektóre odmiany są odporne, niektóre odmiany są wrażliwe na, na metrybuzynę na przykład, także musimy zwrócić uwagę na tą kwestię. Kolejna rzecz to jest gleba, jaką mamy klasę gleby. Wiemy, że na lżejszych glebach stosujemy niższe dawki, natomiast na cięższych glebach te dawki możemy delikatnie podnieść. Kolejna kwestia, wilgotność gleby. Obecnie wydaje się, że z tą wilgotnością gleby nie powinno być problemu, ponieważ te opady deszczu w ostatnim czasie były obecne, natomiast też nie wiemy, jak to będzie wyglądać powiedzmy za dwa tygodnie. Pogoda u nas jest bardzo zmienna i może się zdarzyć, że te temperatury znacznie wzrosną, zrobią się wysokie temperatury, przyjdą mocne wiatry, które przesuszą glebę i no niestety niektóre substancje nie radzą sobie tak dobrze jak inne z, z, tą, z tym brakiem wilgotności. Oczywiście Preparaty działające doglebowo zawsze tą wilgotność potrzebują, natomiast niektóre substancje są bardziej tolerancyjne na, na te warunki niskiej wilgotności w glebie. Co mogłabym zaproponować Państwu do odchwaszczania? To mieszanina. Zawsze jestem zwolenniczką tworzenia mieszanin, jeśli chodzi o zabieg herbicydowy w ziemniakach, ponieważ po pierwsze damy dwa mechanizmy, dwa czy też trzy różne mechanizmy, dzięki czemu zapobiegamy uodpornieniom chwastów na herbicydy. Po drugie, różne sposoby działania też dają nam większą skuteczność, no i szersze spektrum zwalczanych chwastów wówczas mamy. Taką propozycją jest mieszanina mandrylu z wernalem i z ewentualnym dodatkiem, ewentualnym dodatkiem komandu. Mandryl w dawce dwa do dwa i pół litra, wernal około litra, od zero przecinek osiem do jeden przecinek dwa w zależności od klasy gleby i do tego zero przecinek jeden, zero przecinek piętnaście komandu, jeśli na przykład mamy problem z przytulią czepną. Mandryl posiada w składzie substancję metobromuron i ta substancja właśnie ona jest trochę bardziej tolerancyjna na te niekorzystne warunki suszy w glebie, tak więc no myślę, że warto ją brać pod uwagę. Metobromuron, drodzy Państwo, jest to substancja, która działa podobnie jak linuron. To jest, to jest substancja, która należy do tej samej grupy chemicznej co linuron, który został już też niestety jakiś czas temu wycofany. Tak więc no, spektrum zwalczanych chwastów mamy tutaj dość szerokie. Nie tylko zwalcza obecną na każdym polu praktycznie komosę białą, ale także inne gatunki często trudne do zwalczenia. Zwalcza także chwasty rumianowate, też ma działanie na starca czy na szarłata. Natomiast wernal, tutaj mamy fluorochloridon, on na pewno fajnie uzupełni czy też wzmocni działanie mandrylu, a takim gatunkiem chwastu, który dodatkowo nam fajnie zwalczy, to jest, są samosiewy rzepaku, też często obecne na naszych plantacjach, w szczególności w gospodarstwach, gdzie ten rzepak jest uprawiany. Kolejną substancją, którą ewentualnie tu możemy jeszcze dodać pod kątem przytuli, jest właśnie komand. Także trzy produkty, bardzo fajna mieszanina, w ostatnich latach obserwuję, że fajnie się sprawdza.
Mhm.
Natomiast jeśli mamy powiedzmy inne gatunki, czy też chcemy dostosować inny preparat, oczywiście to dobieramy w zależności od, od swojej sytuacji. Do zabiegów herbicydowych doglebowych warto dodać adiuwant doglebowy. Takim adiuwantem jest Remix i tutaj co on nam daje? Przede wszystkim on zapobiega wznoszeniu cieczy roboczej podczas, podczas oprysku, ale także przytrzymuje herbicyd w tej wierzchniej warstwie gleby, dając tą, tą dobrą skuteczność, czyli zatrzymuje herbicyd tam, gdzie to najbardziej jest oczekiwane i uzyskiwana jest wówczas skuteczność. Natomiast także zapobiega przedostawaniu się cieczy roboczej w głębsze partie gleby, aby nie uszkodzić tutaj samych ziemniaków, samych roślin ziemniaka, bo jak wiemy po fluorochloridonie czy po chlomazonie zdarza się, że jeśli za późno zrobimy zabieg tuż przed wschodami i przemieści nam się na przykład herbicyd w związku z występującymi opadami deszczu, to później mamy takie przebielenia, pożółknięte liście, co oczywiście nieładnie wygląda. Zabieg, który zaproponowałam, stosujemy na około siedem do dziesięciu dni przed planowanymi wschodami roślin, czyli jak mamy rośliny jeszcze parę centymetrów pod powierzchnią gleby, tak aby było bezpiecznie oraz skutecznie.
Karolino, a co w przypadku dawek dzielonych? Jakie tutaj masz, jaką tutaj masz receptę?
Tak, ta mieszanina, którą zaproponowałam, ona jest w zasadzie już w obniżonych dawkach, ponieważ pełne dawki chociażby mandrylu to mamy trzy cztery litry na hektar. Tutaj proponuję dwa do dwa i pół litra, ponieważ uzupełniamy tutaj też wernalem czy komandem. Natomiast część z gospodarstw też robi taką strategię, że przedwschodowo robi właśnie zabieg, natomiast już zakłada, że powschodowo będzie też zwalczać jeszcze dodatkowo chwasty przy użyciu produktu zawierającego rimsulfuron i metrybuzynę. R I M mamy obecny na przykład w produkcie, rimsulfuron mamy obecny w produkcie R I M bądź Plaza, natomiast metrybuzyna także u nas w ofercie jest pod nazwą Tuberon czy też, czy też Mistral. Tylko pamiętajmy, że w przypadku metrybuzyny musimy sprawdzić, czy dana odmiana nie jest przypadkiem wrażliwa. Dotyczy to szczególnie wspomnianego na przykład innowatora, czyli odmiany frytkowej. Na to trzeba zwrócić uwagę, żeby nie hamować roślin, aby no, później nie było spadku plonu, ponieważ wiadomo, że chodzi o to, żeby dać jak najlepsze, jak najbardziej optymalne warunki do rozwoju i wzrostu takich roślin.
Karolino, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze wystąpienie, za cenne, bezcenne w zasadzie wskazówki dla naszych producentów. Myślę, że tematów byłoby bardzo dużo, więc mam nadzieję, że w sezonie również będziemy mogli przekazać pewne informacje oczywiście na temat ochrony uprawie ziemniaka. Również sobą. <laughs>
Jestem do Państwa dyspozycji, jestem w sezonie w terenie, także mam nadzieję, że spotkamy się wówczas. No i życzę wszystkim optymalnej pogody, takiej normalnej, jak to mieliśmy jeszcze ileś lat wstecz, ponieważ no, wszystko, wszystko pokazuje, że co roku mamy faktycznie niełatwy rok i mam wrażenie, że z każdym rokiem mówimy, ten rok jest naprawdę trudny, prawda? Więc mam nadzieję, że ten rok jednak okaże się łatwiejszy i wszystko, wszystko przebiegnie po Państwa myśli.
Słusznie, słusznie. Przypominam, naszym gościem była Karolina Jazic z firmy Agrosimex. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.